Dzień dobry, chłopcy i dziewczęta. Dziadek Paweł zrobił kilka noży na y, spotkanie leśnych ludzi. Oto są one. To są małe nożyki. To są nożyki większe. W różnych cenach. Tak jak mówiłem, od stu dwudziestu, stu pięćdziesięciu do, do dwustu pięćdziesięciu. Jeszcze, jeszcze zrobię jeden, może jeszcze dwa noże oprawię. Chciałbym pokazać Wam ten nożyk. To są takie średniowieczne motywiki ozdobne.
Znaki, znaki.
Tak.
Cechowe.
<laughs> Cechowe, powiedzmy, że cechowe. Jest to, jest to po prostu yy, węgiel drzewny zmieszany na gorąco z woskiem pszczelim. I teraz pokażę Wam, co ten nożyk potrafi. A wpierw pokażę, to jest płaskownik, który, w których robię noże. Nie wiem, czy kamera pokaże bardziej pod kąt, żeby
Tak, tak. Nie, już widać.
widać, czy się to wygina.
Widać.
Super. Teraz <clears throat> przechodzimy do działań nożowniczych. To jest sucha leszczynka. Zaskoczyłem się such, tą suchą leszczynką, że ona jest taka twarda. Ten nóż ma twardość pięćdziesiąt osiem H R C. To w zupełności wystarczy do wszelkiego typu działań.
Leśnych.
Tak. Oczywiście tamte noże nie wszystkie są tej twardości. Są trochę miększe. Miększa stal. pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt pięć. Stary pilnik. Batonowanie ma z palcem w nosie, wykonuje ten nożyk, jak widać.
Konstrukcja prosta jak budowa cepa. Kawał poroża, wywiercone dziurki i na żywicę epoksydową wsadzone. Zobaczymy, zobaczymy co. Nie ma żadnego problemu w dziurawieniu blaszki. A no, nie, nie pokazałem, że on w ogóle struga. Teraz pokażę po tym,
Po tym dziurawieniu.
po tym teście blaszki. Jak widać, ma to gdzieś. Struga sobie z palcem w nosie. Co to jest? Pianobeton. Poradził sobie z pianobetonem w sposób zadowalający. Co jeszcze potrafi? To jest cegła na przykład. Test destrukcyjny. Oczywiście to już nie jest ta ostrość co kiedyś, ale
Tnie dalej.
tak, proszę Państwa, pięćdziesiąt osiem H R C w zupełności wystarcza, żeby ten nożyk spokojnie sobie dawał radę w najprzeróżniejszego typu działaniach, nawet destrukcyjnych. I na koniec,
No ale nie jest napisane, że Stowarzyszenie Teatr Performer. Bo sama
aha, no trudno, Stowarzyszenie Teatr Performer musicie sobie dopisać.
można albo Teatr Performer, albo Stowarzyszenie Teatr Performer i wtedy bank przyjmie
To jest konto naszego stowarzyszenia, która oczywiście przypominam, dwudziesty pierwszy, dwudziesty trzeci lipiec, lipca odbywa się nasz, nasza impreza, y, spotkanie leśnych ludzi tutaj w Lubiążu.
lipca w Lubiąży.
I to by było na tyle, drodzy chłopcy i dziewczęta. Hej!